W tym filmie zobaczycie przepis na ten pyszny deser. Makro ujrzycie na ekranie. Jak widzicie, jest to kolejny posiłek wysokoobjętościowy i niskokaloryczny. Do przygotowania tego posiłku będą potrzebne przede wszystkim guma ksantanowa. Ja tu dodałem też erytrytolu, ale możecie użyć stevii. Mrożone owoce. Ja wybrałem jeżyny. Odżywka białkowa. Ja użyłem bezsmakowej, ale możecie użyć smakową. Oraz troszkę mniej niż pół szklanki wody. Wszystkie składniki wrzucamy do blendera o wysokiej mocy. Objętości tym ketolodom daje przede wszystkim połączenie gumy ksantanowej i mrożonych jagód, dlatego możecie dodać do tego lodu, możecie też dodać więcej gumy ksantanowej, przez co wasz keto deser będzie miał większą objętość. Oczywiście możecie też dodawać inne składniki, takie jak różne źródła tłuszczów do tego. Ja jestem na redukcji, więc nie dodaję żadnych tłuszczów. Chcę, aby ten posiłek był niskokaloryczny i wysoko objętościowy. Tak wygląda konsystencja. A tak prezentują się te keto lody. Udekorowałem to gorzką czekoladą oraz migdałami. Jeżeli chcecie więcej filmików z przepisami, to dajcie znać w komentarzu.